W końcu chwila relaksu. Ciacho, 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 na to czekałem. Ulala, wygląda pięknie.
Misiek, dajże trochę.
Mania, co daj się trochę?
No dajże trochę.
Wzięłaś całe ciacho? Zostawiłaś mi taki kurwa psikutasowy kurwa kawałek? Ni chuj wie co to jest w ogóle? I jeszcze przychodzi żebrać?
Daj.
Jeszcze potem ostatni kawałek? A wyjść wydupczaj!
No dajże.
Wypierdalaj mi stąd!
Dobra, znasz nowy trik?
Nie chcę cię widzieć.
Znasz nowy trik?
Jaki trik?
No pokażę ci, posuń to.
Co?
Umiesz tak?
No, kurwa! A co ty takiego? No i? No chyba każdy umie.
Mhm.
Mania, co ty kurwa robisz?
Mm.
Mania, to jest moje do chuja pana!
Mm.
Mania, kurwa nie! Kurwa, Mania, to jest moje! Daj mi to!
Masz, słodziaku.
O, o.
Mmm, pyszka. Nie?
O, kurwa, masz!
Co się tak drze?
Daj mi, kurwa, bo mi kurwa zachował chuja pana!
Mm. O, jaka cisza. Miód na moje uszy. Mmm, pyszka. Dziękuję, kochanie. Mmm.
Chciałbym się wyrwać, chociaż ten jeden raz.